Teatr Wyobraźni Głosu Wolnej Polski przedstawia Państwu oryginalne słuchowisko Zofii Kossak pod tytułem Głos otchłani. Rzecz dzieje się w południowej Galilei w pierwszych dniach kwietnia 33 roku naszej ery.
Witaj, siostro moja mleczna. Czego szukasz?
Gorzkich ziół szukam do przyprawienia paschalnego baranka. W czas jeszcze, ale matka moja mówi, że najsilniejszą mają woń, kiedy przewiędną.
Ja już uzbierałam. Mam bazylię, majeranek, tymianek, gencjanę i liście bobkowe. Chcesz, to ci dam.
Dziękuję ci. Sama uzbieram.
Tu nie uzbierasz, bo trawa zdeptana i wygryziona przez owce. Pójdźmy na wzgórze.
Ostańmy przy drodze.
Kiedyż tu nic nie ma.
Ostańmy.
Twoja wola. Zafrasowana mi się zdajesz, siostro. Zawżdy o Gabona, syna Asera.
Rok jak mnie poniechał, a przecie przyrzeczona mu byłam. Braci swoich przysyłał do ojców, by się zmawiali o kupno.
Poniechaj go i ty.
Czy ja rządzę myślą moją? Czy panuję sercu memu? Oczy za nim wyplakuję. Nie wiem nawet, w której stronie pasie trzody swoje, gdzie odpoczywa w południe.
Nie pasie trzody nijakiej. Biega w ślad za prorokiem, synem Józefa, cieśli.
Niegdyś moich śladów szukał. Pomnę, jak biegł, ledwo mnie zobaczył. Pomnę, jak stawał pod ścianą naszego domu, zaglądając do wnętrza przez okienną kratę.
Urzekł go ten prorok chyba.
By mi ojcowie zwolili, poszłabym do miasta szukać go po placach i rynkach.
Co ci po nim, jeśli o ciebie nie stoi?
Słuchałabym jego głosu, Patrzałabym w jego lica.
Dziwno mi, że matka pozwala ci czekać tyle czasu.
Nie zezwala. Syn Faleja już dwa razy przysyłał swata. Płakałam, aż uprosiłam, by mi jeszcze tydzień darowano. Zaraz po świętach przyjdzie z podarkami.
Nie zmieni się nic przez tydzień.
Zali wiesz, siostro, może Gabon wróci.
Toć nieraz wracał w te strony, mając oczy tylko dla swego proroka.
Prawdziwie mówisz. Był tutaj jesienią, a mnie biednej nie zobaczył. Nawoływałam go skryta za drzewami. Nie odwrócił głowy swojej.
Więc po co czekać? A ziół tutaj nie ma. Pójdźmy na wzgórza.
Siostro, ja nie rada odchodzić od drogi. Może nią Gabon nadejdzie.
Czyń jak zechcesz.
Tuż jest, co sadzi przez pagórki. To mój miły skacze niby jeleń. Jego włosy stado kóz chodzących w dolinę. Jego zęby trzoda owiec świeżo postrzyżonych, z których każda ma jagnię u boku. Jego wzrost jabłoń między drzewami leśnymi.
Konni jacyś jadą.
Jego szyja jako wieża Dawidowa.
Cichaj, że konni. Pewnikiem Rzymianie.
Uciekajmy, żywo!
Za późno, już nas spostrzegli.
Którędy droga do pieczary Endor?
Sługa twoja nie wie, panie.
Pieczary Endor nie znasz?
Nie znam, panie.
Do wróżki nie chodzisz?
Nie.
Jedźmy, kto inny nam wskaże.
Polękalam się okrutnie.
Konie mieli piękne, na sobie blachy błyszczące.
Ze strachu anim się przyjrzała.
Hej, dziewczęta!
Znów ktoś woła.
Stary Azariasz skrył się za murkiem winnicy. Wyłazi, idzie ku nam.
Dziewczęta, czego chcieli poganie?
Pytali o drogę do pieczary. Pieczary...
Pieczary Endor.
Szatańscy słudzy zwiedzili się o szatańskiej służce. Coście im rzekły?
Rzekliśmy, iż nie wiemy, bo sprawiedliwie nie wiemy.
A jeszcze co powiadali?
Powiadali, że kto inny im wskaże.
<laughs> Nikt im nie wskaże, choćby drogę znał. Niech ich demon prowadzi, przeklętych.
Ojcze Azariaszu, raczcie nam opowiedzieć o tej pieczarze i wróżce.
Wyście uczeni, święte księgi znacie, a my nie wiemy nic, nic.
Co nie mam powiedzieć? Powiem. Jest podle Naim dolina, na której ni drzewo, ni krzaczek nie rośnie. Pośrodku doliny skała, a w skale szczelina. Strumyczek z niej cieknie, po trawie się wije. Powiadają, że za tą szczeliną jest wielka pieczara, źródło pośrodku. Na kamieniu ogień płonie. Choć go nie podsycać, nigdy, a nigdy nie gaśnie. Tam siedzi wiedźma, zna wszystko przeszłe, przyszłe i odległe.
Dziw, dziw. Ludzie chodzą ją pytać?
Zaś by chodzili, to grzech. Kto by do wiedźmy chodził, ukamienowany zostanie. Takie jest prawo. Pan Najwyższy w obrzydzeniu ma czarowniki i wróże. W jego ręku są czasy, a w niczyim innym.
Skąd wiadomo, że wróży, skoro tam nikt nie chodził?
Zachodzili bywało dawniej i teraz jeszcze zachodzą, którzy się Boga nie boją. Święte księgi piszą, że dawnymi laty król Saul, wielki król, do pieczary Endor chodził. Prawda, że nagrzeszył i Pan odstąpił od niego, łaskę swoją na Dawida przenosząc. Filistyni wtedy naszli z wielkim wojskiem i w Saulu dusza struchlała. Poszedł w przebraniu do wiedźmy i prawi: wywołaj duszę Samuela proroka, chcę mówić do jego duszy. Poczyniła wiedźma zaklęcie i Samuel wyszedł z mroku w płaszczu, jaki nosił za życia. Poznał go Saul i upadł na twarz. Powiedz mi, prosił, co jutro będzie? Samuel odparł: jutro ty i twoi synowie będziecie ze mną w królestwie umarłych. I tak się stało. To stoi w świętych księgach zapisane.
Straszno słuchać.
Umarłabym od trwogi, niżbym do pieczary weszła.
Tej samej wiedźmy Rzymianie szukają?
Głupiaś dziewczyno. Tamta dawno zmarła. Przed śmiercią przysposobiła sobie następczynię i tak z wieku na wiek diabelstwo przechodzi od jednej do drugiej. I pieczara Endor nigdy nie jest próżna. Bywało, zmawiają się starsi, by iść i wiedźmę wyżenąć, lecz nie uczynili tego nigdy i nie uczynią na pewno.
Dlaczego?
Boją się ludzie. Ja sam bym nie poszedł. Hej, kto idzie naprzeciw nam? Zali nie Kleofas, syn Omy?
Kleofas, Kleofas, onże sam. Razem z Gabonem poszli do Jerozolimy. Razem zaś wrócili. Patrz, siostro, czuła dusza moja, że nie lza odchodzić od drogi. Kleofas!
Witajcie w zdrowiu, ojcze Azariaszu, i wy, Sali i Amino.
Zdrowyś, Kleofasie. Kto powrócił z tobą?
Sam przybieżałem i zaraz wracam, by zdążyć na Paschę do Jerozolimy.
Sam.
Żadną miarą nie zdążysz.
Zalecę, nogi mam dobre.
Przez ziemię nieczystych Samarytanów chcesz przejść, żeby drogę skrócić, co?
Pójdę tą drogą, com szedł z nauczycielem.
Wasz nauczyciel.
Nauczyciel wprędce królem się ogłosi. Przybieżałem zabrać z domu lepsze obleczenie, bo to już się bardzo zdarło, a wielkie czasy nadchodzą. Posłyszycie wnet. Nauczyciel dawniej się skrywał i nam ostrożność zalecał. Ninie już się nie ukrywa, jawnie się przed wszystkimi dziala. W niedzielę wjazd odbył do Jerozolimy. Królewski wjazd, złotą bramą jak zwycięzca. Ciżba się zebrała, szaty miotając pod kopyta osla. Inni gałęziami wiewali. Śpiewali wszyscy Hosanna synowi Dawidowemu, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie.
Nie spodziewałem się tego. A faryzeusze i kapłani?
Ust swoich nie śmią otworzyć. Sam słyszałem, jak gadali. Widzicie, żeśmy nic nie dokazali. Cały świat za nim poszedł. Nauczyciel nam powiedział, że już jego godzina nadeszła. Jakaż może być godzina inna niż chwały? Chwała Izraela, pohańbienie poganom.
Żywie Pan, jeśli tak się stanie, uwierzym, że syn cieśli jest Mesjaszem.
Wszyscy uwierzą, królować będzie. Ostawajcie w zdrowiu, bo muszę iść.
Kleofasie, Gabona, syna Asera, widziałeś?
Toć sypiamy pobok siebie pod jedną opończą.
Cóż on?
Raduje się razem z innymi.
Nie kazał ci pozdrowić nikogo?
Nie. Czas już na mnie, kawał drogi. Na paschę nie mogę się spóźnić.
Pozdrów ode mnie.
Gabona? Mam mu co rzec więcej?
Nie, nic.
Żegnajcie.
Kto by się spodziewał, kto by się spodziewał?
Wracacie do wsi, ojcze Azariaszu?
A pewnie, że wracam. Zaraz starszym nowinę rozpowiem.
Raczcie zajść do matki mojej, po drodze wam. Powiedzcie, że dziś nie przyjdę. Do tej oto mojej siostry mlecznej Aminy pójdę na 2 dni.
Na 2 dni? Przed świętami zostawiasz matkę bez pomocy?
Wrócę na porę. Wszystko zładuję, przyrządzę. Zioła przyniosę, polewkę z daktyli, migdałów, fiki, octu zrobię. Matka się nie umęczy. Powtórzcie jej to. Amina bardzo nalega.
Ja?
Mówiłaś przed chwilą, mówiłaś tak. Powiecie, ojcze Azariaszu.
Powiedzieć powiem. Pochwalać nie pochwalam. Córka winna być przy matce.
Co ci jest, siostro? Ni słowem nie nalegałam. Stary Azariasz słusznie mówi, że powinnaś pomagać matce.
Zaraz ci wszystko wyłożę. Amino, siostrzyczko moja, lubisz ty mnie?
Milszać mi niż rodzona. Wiesz o tym.
Przysięgnij, że uczynisz, czego od ciebie żądam.
Po co przysięgać? Zawsze ci ulegam.
Przysięgnij, jeśli mnie miłujesz.
Miłuję cię, Sali, i cokolwiek mam, jest twoje, z ozdób czy z szat. Wybieraj, co chcesz. Po co mam przysięgać?
Po to, by mi serce uspokoić. Siostro, nie wahaj się, przysięgnij.
Oczy twoje goreją, ręce drżą. Zali cię demon opętał?
Ty mnie uleczysz, przysiągłszy.
Niech się tak stanie. Przysięgam na Boga żywego, że uczynię to, co zechcesz ode mnie.
Dziękuję ci, siostro. Teraz ci powiem, w czym rzecz. Pójdziemy do wróżki, co mieszka w pieczarze Endor, zapytać.
Nie, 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 nie!
Przysięgłaś?
To grzech, obrzydliwość w oczach Pana. Ukamienują nas, o Sali, jakże mnie strasznie podeszłaś.
Muszę wiedzieć, co się stanie. Posłuchaj mnie.
Po sabacie przyjdą swaty. Ojcy mnie wydadzą. Zamężna będę. Słyszałaś, co mówił Kleofas? Ich prorok królem zostanie. Gabon będzie wojownikiem przy królu proroku. Może hetmanem. Na konie siądzie. Blachy błyszczące przywdzieje. Pewno nie odzywał się do mnie, ani nie zachodził, bo zamysły proroka ważył.
Zbyt daleko sięgasz, siostro. Zali prorok mu się zwierzał, zali go powiernikiem swoim uczynił, są przy nim starsi, roztropniejsi.
Są starsi, ale w dzielności nie masz równego. Gabon, syn Asera, na wojownika stworzony. Wodzem będzie. Cóż pocznę, siostro, jeśli już będę zamężna, a on, pokonawszy wrogów, przyjedzie tutaj i wołać pocznie przyrzeczonej swojej. Zali serce we mnie z żalu nie ustanie. Muszę iść pytać tej, która zna przyszłość.
Przysięgłam, nie wiedząc, co czynię. Grzesznam, jakkolwiek postąpię. Siostro, zaniechaj tej myśli.
Poszłabym sama. Dziewczęta same nie odchodzą od swej wsi. Każdy spotkany pomyśli, żem z domu uciekła i odprowadzi do ojców. Dlatego musisz iść ze mną.
Wolejbym była umarła pierwej, niż mnie tu stopy przyniosły. Wolejbym się nie rodziła i grzechu nie znała. Chodzim, chodzim, kłamiąc spotkanym, że szukamy owcy, nie śmiąc nikogo zapytać o drogę. Wieczór sobotni nadchodzi. Matka stół nakrywa i córki wygląda.
Przestań lamentować. Doszłyśmy, bo to tu. Wszystko jest, jak stary Azariasz powiadał. Odezwij się, która mieszkasz tutaj! Tutaj!
Szatan z nas się śmieje. Uchodźmy!
Nie przyszłam, by uchodzić. Odezwij się, która mieszkasz tutaj! Tutaj!
Widzę was, dziewczyny! Wejdźcie!
Zaklinam cię na duszę twoją. Nie idź!
Chodź!
Która chce wróżby?
Ja.
Chłopiec cię rzucił.
Skąd wiecie?
Po cóż byś innego przyszła? Jaką mi dasz zapłatę za wróżbę?
Mam naramiennik srebrny. Weźcie go, pani, a powiedzcie mi, co uczyni ten, którego miluje dusza moja. Mężniejszy jest, urodziwszy nad innych. Rozlała się piękność po licu jego. W dzielności pierwszy, wojownikiem, wodzem będzie.
Masz jego włosy? Może co z odzieży?
Ten naramiennik od niego.
Połóż na nim dłoń prawą. Podaj mi dłoń lewą. Milcz i czekaj. Widzę młodzieńca, który ci dał naramiennik. Zwą go Gabon, syn Asera.
To on, to mój miły.
Ani piękny, ani dzielny. Wojownik kryje się w suchej cysternie jak szczur. Drży, kiedy liść zaszeleści. Struchlały wszystkie kości jego. Gnój, nie człowiek.
Co się stało? Kto mu grozi?
Zda się, że jego mistrza powiedziono na stracenie.
A co z nim będzie? Z Gabonem?
Sądzę, że jesteśmy na miejscu.
Czas był k temu. Myślałem, że nie znajdziemy tej jamy.
Rzymianie, ukryjcie się szybko tu, za tym kamieniem.
To ci sami.
O pani, dokończcie wróżby.
Skryj się i milcz, jakbyś martwą była.
Dobrze strzeże swych tajemnic ten dziwaczny naród, nawet gdy się nimi brzydzi.
Obaczę wnet, co warte ich tajemnice.
Nie oczekuję, by wróżka tutejsza inną była niż wróżbiarze greccy, egipscy i nasi rzymscy. Wszyscy tacy sami. Chciwość to ich cecha główna. Uwiązałeś konie?
Uwiązane, możemy iść.
Dostojni panowie raczyli zaszczycić swą obecnością nędzną swoją sługę. Witam pokornie szlachetnych i dostojnych panów.
Tyś jest wróżka?
Czynię, co mi każą. Każą wróżyć. Wróżę. Uboga jestem, żyję z jałmużny.
Podobno umiesz wywoływać zmarłych.
Umiem, czasami.
Od czego zależy?
Bardzo odległa jest kraina cieniów. Wielki trud dostać się do niej.
Mów od razu, że za ten trud należy podwójnie zapłacić.
Mądrość przemawia przez usta szlachetnego pana.
Mówiłem ci, że chciwość jest cechą niezmienną.
Kogo dostojni panowie każą przywołać z otchłani?
Kogo, Marku?
Nie myślałem o nikim szczególnie. Chciałbym zobaczyć cień umarłego człowieka, który by odpowiadał na nasze pytania.
Słyszałaś? Możesz to zrobić?
Mogę.
Czyń zatem twoje czary.
Odsuńmy się lepiej nieco.
Nie przyjdę! Nie mogę!
Co się z nią dzieje?
Ręce, nogi wykręcone, oczy jej wylazły na wierzch.
Miota się jak opętana.
Nie mogę! Nie mogę! Nie pójdę!
Co cię zatrzymuje?
Jasność!
Jasność.
Jasność wzeszła, gdzie lęgnie się mrok. Jasność wypełniła ciemnie i otchłań już nie jest otchłanią. To on! To on! Weźcie mnie spod jego wzroku!
O kim mówisz?
O tym, co został dziś ukrzyżowany.
Wielu ludzi co dnia krzyżują lub tracą toporem. Wróżbitko, oszukujesz nas, udając strach, by się uwolnić z zadania. Nie uda się ta sztuka. Wywołaj cień umarłego.
Nie, nie, nie zejdę już do otchłani.
Kto ci broni?
Pan życia, król nad wiekami, szedł między cienie, jako pasterz między owce. I one poznały głos jego. Zadrżały z radości prochy, co żyły o brzasku świata.
Nie dowiemy się niczego. Gada bez związku.
Niewiasto, rozkazuję ci, czyń to, czegoś się podjęła.
Ktoś jest, byś mi rozkazywał.
Zuchwale gadasz. Strzeż się. Jestem panem twoim. Ten kraj i naród są niewolnikami naszymi.
Cały świat należy do nas!
Krótka cięciwa u twojego łuku, policzone lata twego panowania. Widzę, jak w proch rozpada się wasze władztwo. Patrzę, jak rozsypuje się w próchno.
Groźni Rzymowi, zabij ją!
Odjechali. Uciekajmy prędko.
Wróżka leży we krwi swojej. Umiera. Nie powiedziawszy, czy Gabon do mnie powróci.
Umilkł głos pieczary Endor. Pastusi będą tu trzymać trzody bezpiecznie. Pan nieba zstąpił do piekieł. Pożarta jest śmierć w zwycięstwie.
Teatr Wyobraźni Głosu Wolnej Polski przedstawił Państwu słuchowisko Zofii Kossak pod tytułem Głos otchłani. Mówi Radio Wolna Europa, Głos Wolnej Polski.